Witajcie moi drodzy. Witam Was w moim kosmosie, z tej strony Kosmitka Klaudia. Kochani, witam Was dzisiaj w parku. Mega piękny dzień od dzisiaj aż do nie wiem kiedy będzie fajna pogoda. Słoneczko będzie pięknie przygrzewać, świecić, także nie ma co siedzieć w domu. Więc postanowiłam, że sobie wyjdę do parku. Marzy mi się w ogóle znaleźć takie miejsce. Miejsce takie magiczne, blisko mnie, żeby w ogóle prawie ludzi tam nie było. Takie mało odkryte. Marzy mi się takie miejsce, żebym mogła sobie pójść, żeby była tylko natura, ptaszki, zero jakiegoś hałasu z daleka, zero dzieci krzyczy, krzyczących, matek, gdzieś tam psów szczekających. Po prostu natura, słońce, ptaszki. Mm. No, kochani, chciałam filmik nagrać. To taki numer dwa do tego, do samotności, bo tam widziałam się, posypały różne komentarze um, niektórych z was o samotności, tego, że nie ma co być samotnym, trzeba szukać faceta i tam takie tam. Kochani moi drodzy, tamten filmik to było tak mniej więcej mm, przekazane z mojej strony to, że samotność wcale nie musi być zła, tak? Że jeżeli jest się samotnym, w sensie jest się samym, bo nie ma tu, nie ma co mylić samotności z bycia samym. To, to nie jest nic złego, po prostu trzeba zaakceptować taki fakt, że na ten moment jest się samym. Jeżeli nie ma tej drugiej osoby, to nie ma też co płakać, no bo jeżeli ja będę się zasmucać tym, że nie ma tej drugiej osoby wokół mnie, że jestem sama i że nie potrafię być dobrze, że nie potrafi mi być dobrze samą sobą, no to kurczę, no to wpadnę w jakąś deprechę, nie? Yy, czy coś w tym stylu, będzie mi smutno, będę mieć doły, kurczę, bo jestem sama i może się to skończy tak, że po prostu znowu będę wpadać w jakieś używki, bo nie będę akceptować tej rzeczywistości. Dlatego, dlaczego jestem sama? No, dlaczego jestem sama, kochani? Mm, dawno temu, naprawdę to już było dawno temu, kiedy byłam w związku, takim długim, dość długim związku.
Związek ten opierał się na braku zaufaniu, na nieakceptacji siebie, na, wzajem- na wzajemnym wyzywaniu się, na kłóceniu się, na zazdrości. Nie było tam w ogóle bliskości w tym związku, nie było takiego przytulania się, no nie było, no, to był po prostu związek z przyzwyczajenia po to, żeby być, no bo się przyzwyczaiło do tej drugiej osoby. I ja się ciągle skupiałam na jakichś tam brakach, tak, no bo my nie robimy tego, bo ty jesteś taki, śmaki, owaki, bo powinno być tak, a nie tak, bo ty mnie kiedyś zdradzisz, bo ty tam patrzysz się na inne dziewczyny, o, luknęłeś na to, nie? I takie było, po prostu byłam taka mega zazdrosna. No ale jak wiadomo, zazdrość bierze się z tego, że po prostu nie akceptujemy samych siebie, tak? I zawsze nam się wydaje, że znajdzie się ktoś lepszy od nas i, i nam zabierze tą drugą osobę, tak? No bo kurczę, no jeżeli się nie kochamy, no to będziemy mieć takie właśnie śmieszne zazdroście. Zazdrości, bo, no bo będziemy się bać, że stracimy tą drugą osobę, tak, że zawsze się ktoś pojawi lepszy. Więc mój związek trwał mniej więcej jakieś pięć lat, z przerwami, bo mnie oczywiście później zdradził ten chłopak. Sama sobie to chyba wykreowałam, bo po prostu to trwało, ta moja zazdrość i to, że on mnie w końcu zdradzi, to trwało bardzo długo. No i mnie w końcu zdradził i się wtedy rozstaliśmy i ja wyjechałam do Anglii. Ja wyjechałam do Anglii i miałam taki właśnie to, jak mieszkałam na tej wiosce, to tam było dużo jarania, no taka nieakceptacja tego, tak? Było właśnie ta samotność, było mi źle, że jestem sama, tre, te, te, te. I kiedy wyprowadziłam się do, do Londynu, to weszłam w ten stan taki imprezowy. Były tylko imprezki, alkohol, picie, singlowe towarzystwo. Było fajnie, no bo wiadomo, imprezowało się dużo, więc um, gdzieś tam w ogóle nie myślałam o tym, żeby mieć jakiś poważny związek, nawet mi to nie przyszło do głowy. I przyciągałam do siebie osoby takie, które lubią sobie wypić, lubią sobie zapalić, nie myślą nic, nie myślą poważnie na temat związku, nie? No i tak z biegiem czasu zaczęłam sobie uświadamiać to, i kiedy już zaczynało do mnie docierać to, że jesteśmy jak magnesy, że przyciągamy do siebie ludzi takich samych jak my jesteśmy, czyli tak jak my wibrujemy, takich przyciągamy do siebie ludzi. Więc stwierdziłam, jak ja ch- mogę sobie przyciągnąć faceta, który mnie będzie kochał, skoro ja sama siebie nie kocham.
Kogoś, kto mnie zaakceptuje, skoro ja sama siebie nie akceptuję. Kogoś, kto mnie będzie szanował, skoro ja się nie szanuję i nie szanuję drugiej osoby. Kogoś, kto nie będzie jarał, kiedy ja sama jaram. Kogoś, kto nie będzie pił alkoholu, kiedy ja sama piję. Kogoś, kto nie będzie imprezował, ja sama imprezuję. To to było niemożliwością, żeby po prostu przyciągnąć sobie partnera takiego, jakiego ja chciałam, jakiego sobie wymarzyłam, bo to jest prawo podobieństwa. Podobne przyciąga podobne. Więc stwierdziłam, że trzeba zacząć zmieniać siebie, tak. Trzeba zacząć zmieniać siebie, jeżeli chcę po prostu przyciągnąć partnera takiego, którego sobie gdzieś tam wymarzyłam, nie? Wy, każdy ma tam swoje standardy, swoje priorytety. Myślę, że warto się ich trzymać. I na ten moment jestem już taką osobą. Wiadomo, mam jeszcze tam swoje do przepracowania, tak? I myślę, że każdy gdzieś tam na jakimś etapie będzie miał różne rzeczy do przepracowania i można je przepracować z partnerem i tam takie tam, jeżeli znajdzie się na to siły. Na przykład rok temu poznałam e, faceta. Po prostu to było takie przyciąganie do niego i jak później zaczęliśmy rozmawiać, to się okazało, że on jest taki sam jak ja. To dla mnie było takie, ło, no bratnia dusza. Ja, ja wtedy miałam myśli, ja do niego zaczęłam pisać, jak ja w życiu w ogóle i zaczęłam wychodzić właśnie z tej swojej strefy komfortu, robić pierwsza krok, nie mając czegoś takiego, że to facet musi pierwszy napisać, bo przecież kobieta też może pierwsza napisać, tak? Więc zaczęłam już jakoś um, procesować. Cześć. Zaczęłam e, procesować ze swoimi tam różnymi blokadami. Coś po mnie chodzi i się myje. O, pszczółka mała. I to, że mieliśmy wspólne doświadczenia, jakieś blokady seksualne, blokady, kurcze, w komunikacji i to, że ja się nie potrafiłam z nim dogadać i on ze mną i gdzieś tam chowaliśmy to w sobie. I naprawdę, i się z nim, spotykałam się z nim kilka miesięcy. No i później wiadomo, już tam gdzieś tam w pewnym momencie dla mnie bratnie dusze spotykają się po to, żeby się czegoś nauczyć od siebie, żeby coś przerobić. No i ja przerobiłam, przerobiłam swoją komunikację, e, gdzieś tam właśnie te blokady jakieś seksualne, mm, dużo poprzerabiałam, dużo się pootwierało. No i zrobiłam miejsce na nowe, tak. No i... Ale to się czuje, ja już jest, mam, mam takie coś, że ja po prostu ja czuję. Czuję, że Ta osoba nie jest odpowiednia dla mnie, tak? Energetycznie ja to czuję. Ja to już wiem intuicyjnie, no po prostu. Więc czemu ja mam w ogóle wchodzić w coś, co i tak wiem, że nie przetrwa, tylko po to, żeby nie być samotnym. Tylko po to, bo gdzieś tam obawiam się samotności, tego, że będę sama do końca życia. No kurczę, mam takie koleżanki, które po prostu były z facetami, czy nadal są z facetami, tylko po to, bo boją się samotności, nie? Bo już mają tam trzydzieści siedem, osiem lat i mają taką blokadę, nie? Nie kochają siebie, po prostu nie kochają siebie, nie akceptują siebie, nie, nie myślą, że mogą znaleźć sobie tego partnera później. I się tak boją tego wszystkiego, że po prostu tkwią w związkach, które nic nie wznoszą, już się wypaliły. Czy jest mi to potrzebne? Nie jest mi to potrzebne, kochani. Dlatego po co mam być z kimś tylko dlatego, żeby być z kimś, skoro mogę być sama i kiedy zjawi się ta osoba odpowiednia dla mnie, kiedy będzie wibrować tak samo jak ja, to ja to poczuję, tak? Ja poczuję, to jest to. To będzie tak samo, jak było właśnie z tą moją bratnią duszą, kiedy ja poczułam, że ja poczułam, że ja chcę coś, coś z nim kontynuować, tak? Że ja nie wiem, myśmy się zastanawiali, co to jest, bo to było z, ob- z obydwu stron. Takie właśnie przyciąganie do siebie. No. I nadal tam z, jesteśmy, jesteśmy kumplami, no. Także tak, moi drodzy, to na temat właśnie dlaczego jestem sama, no. Jestem sama, bo myślę, że warto zacząć zmianę taką od siebie, jeżeli chcemy przyciągnąć odpowiednią partnerkę czy odpowiedniego partnera. Jeżeli ja to sobie zawsze mówię, że chciałabym przyciągnąć partnera, który jest podobny do mnie fizycznie, psychiczny, psychicznie i duchowo. Czyli wiadomo, je, nie je mięsa, jest uduchowiony, musi być uziemiony tak samo. Nie będę tutaj mówić, czego ja szukam, jaki to musi być partner. Po prostu chodzi o to, że jest jak jest, jest okej. I nic na siłę, no kochani, nic na siłę. Co ma być, to będzie. I jak się ma zjawić, to się zjawi, czy w tym życiu, czy w następnym. A jak się zjawi, to ja, wiecie co, ja po prostu, ja nie mam czasu już na to, żeby, w... o, mój szpaczek kochany. Ja nie mam czasu, żeby wchodzić w związek, który i tak wiem, że mi nic nie da.
Jest mi to niepotrzebne, więc ja wolę być sama i po prostu poczekać na tą odpowiednią osobę, z którą stworzę długotrwały związek na całe życie i, i tyle. Tyle mogę powiedzieć na temat, dlaczego dalej jestem sama. Opalę się dzisiaj na maksa. Trzeba uważać. No. Także tak, kochani, ile ma, gadam trzynaście minut. No. E, to tyle, moi drodzy. To taka druga część, dlaczego jestem sama. Pozdrawiam was serdecznie. A może jeszcze szybko karteluszkę wyciągnę. Tak, szybko karteluszkę wyciągnę. Co tam karty mają do powiedzenia? U, wypadła. Samotność. No nie wierzę. Kurczę, no zobaczcie. Samotność. Uwielbiam te karty. Ojejku, normalnie samotność. To przeczytajmy o tej samotności. Co tam jest napisane? trzydzieści sześć. Gdy jesteś sam, nie jesteś sam. Jesteś po prostu osamotniony. Między osamotnieniem a samotnością jest ogromna różnica. Gdy jesteś osamotniony, myślisz o kimś, do kogoś tęsknisz. Osamotnienie to stan negatywny. Czujesz, że byłoby lepiej, gdyby ten ktoś był przy tobie, przyjaciel, żona, matka, ukochany czy mąż. Byłoby dobrze, gdyby ten ktoś był z tobą, ale tej osoby nie ma. Osamotnienie to nieobecność drugiej osoby. Samotność to własna obecność. Samotność jest bardzo pozytywna, oznacza obecność, bezmiar obecności. Jesteś tak przepełniony obecnością, że mógłbyś nią wypełnić cały wszechświat i nie ma potrzeby posiadania kogokolwiek innego. No jak to ze mną rezonuje? Gdy w naszym życiu nie ma kogoś ważnego, możemy czuć się osamotnieni albo cieszyć się wolnością życia w samotności. To jest właśnie to. Ja się cieszę wolnością życia w samotności. Gdy nie znajdujemy wsparcia głęboko odczuwanych prawd u innych, możemy czuć się osamotnieni i zgorzkniali albo cieszyć się z faktu, że nasza wizja jest tak silna, by pokonać potężną ludzką potrzebę akceptacji rodziny, przyjaciół czy znajomych. Jeśli jesteś teraz w takiej sytuacji, zdaj sobie sprawę z tego, jak chcesz widzieć swoją samotność i przyjmij odpowiedzialność za dokonany wybór.
Pokorną postać widoczną na karcie otacza światło emanujące z jej wnętrza. Jednym z najważniejszych wkładów Gautama Buddy w duchowe życie ludzkości było przypominanie uczniom: sam sobie bądź światłem. W ostatecznym rozrachunku każdy z nas musi rozwinąć w sobie zdolność wędrowania w ciemności bez żadnego towarzystwa, map czy przewodnika. No kochani, po prostu tyle w tym temacie. No tyle w tym temacie. Można czuć się wolnym w swojej samotności. Nie, to nie, to nie brzmiało tak, ale... <laughs> I po prostu, no, cóż ja mogę więcej powiedzieć, kochani? Cóż ja mogę więcej powiedzieć? Tak, ja nie jestem osamotniona. Właśnie te dwa słowa. Samotność, osamotnienie. Ja nie jestem osamotniona. Czuję się wolną osobą w tym, jak jest. Akceptuję ten stan. Akceptuję to wszystko. Nie brakuje mi drugiej osoby, bo to już wspomniałam w jednym z komentarzy. Gdybym skupiała się na braku, na braku tego, że jest mi tak źle, że nie ma tej drugiej osoby o mnie, że nikt się do mnie nie przytula, że nikt mi nie mówi, kurczę, kocham cię, że nie budzę się rano obok drugiej osoby, że nie dbam o tą drugą osobę, że nie robię śniadania, czy gotowanie wspólne, wiecie, mnóstwo tego jest. To nastawiając się na, na, na takie wibracje, na taki brak, to ja bym tylko tego braku więcej kreowała. Po prostu trzeba się nastawić miłością, miłością do wszystkiego, miłością do samych siebie. Miłość się pojawi, kochani. Pojawi się prędzej czy później. No już jest tak, już jest miłość, ale taka do drugiej osoby, tak, z którą będzie można się dzielić tą miłością. Także to tyle, moi piękni. Pozdrawiam was, ja, Kosmitka. <sighs> Z pięknego parku. Grzeje słoneczko. Do zobaczenia, kochani, w następnym filmiku. Pa, dzięki, że jesteście. Moc miłości dla was.